Czy gluten szkodzi? Gluten od jakiegoś czasu ma bardzo złą prasę. Bardzo popularne są produkty bezglutenowe, diety bezglutenowe, ale czy w rzeczywistości gluten jest szkodliwy? I tutaj dla niecierpliwych od razu mogę powiedzieć, że gluten to coś nieszkodliwego dla większości z nas. Prawie wszyscy z nas mogą spożywać produkty zawierające gluten i nie będzie im to szkodziło. Będą mogli to robić, można powiedzieć, bezkarnie, bez żadnego uszczerbku. Gorzej jest w przypadku tej grupy ludzi, którzy niestety nie mogą tego robić, ponieważ są chorzy na celiakię oraz na przykład mają alergię na gluten, ale to właśnie celiakia jest najgroźniejsza. To właśnie oni, mając tą chorobę autoimmunologiczną, nie mogą spożywać glutenu. Pamiętajmy, że celiakia to nie jest ani alergia, ani nietolerancja pokarmowa, to jest choroba autoimmunologiczna. I jedyną metodą, żeby, można powiedzieć, normalnie funkcjonować, jest restrykcyjna dieta bezglutenowa. I to stosowanie tej diety do końca życia. W przypadku celiakii układ odpornościowy atakuje własne tkanki i komórki, niszcząc w tym przypadku kosmki jelitowe. Spożywanie glutenu doprowadza do niszczenia zaniku kosmków jelitowych jelita cienkiego. A wtedy niestety dochodzi do zaburzonego procesu trawienia i wchłaniania pokarmów, czyli dla nas katastrofa. Jakie są objawy? Opóźniony wzrost, problemy z trawieniem, apatia, anemia, biegunki, bóle brzucha, osłabiona odporność i wiele, wiele innych. Nasz organizm nie jest w stanie w sposób normalny przyswajać substancji mu potrzebnych. Układ pokarmowy nie przyswaja składników odżywczych, składników pokarmowych i po prostu nasz organizm nie ma tego, czego potrzebuje, żeby sprawnie, prawidłowo funkcjonować. No a niestety, kiedy nasz organizm nie funkcjonuje prawidłowo, odbija się to na jego stanie i niestety może doprowadzić do wielu bardzo poważnych problemów. I to są problemy ludzi, którzy mają celiakię. Oni nie mogą spożywać glutenu, muszą być na tej wspomnianej restrykcyjnej diecie bezglutenowej i w ich przypadku tak, gluten szkodzi. Ale wszyscy pozostali, którzy tolerują, trawią gluten w sposób bezproblemowy, oni mogą spożywać gluten bez żadnych problemów. W przypadku takich osób, no większości z nas, w tym mnie, oby tak było do końca <laughs> życia, można spożywać gluten i można i warto to robić. Dodatkowo osoby, które nie mają celiakii, nie powinny wręcz stosować diet bezglutenowych. Dlaczego? Już wyjaśniam. Ponieważ niestety w wielu przypadkach diety te będą źle zbilansowane i nie będą dostarczały nam tego, co trzeba. Oczywiście, gdy ktoś ułoży dietę zawierającą, dietę bezglutenową oczywiście, zawierającą wszystko to, co trzeba, ok, Ale gdzie tu wtedy sens? Dlaczego wyrzucać gluten, kiedy tego nie musimy robić i specjalnie kombinować z taką dietą? Ona jest dla ludzi, którzy niestety muszą ją stosować. Do tego dieta bezglutenowa może niestety zawierać wiele produktów bezglutenowych, które są mocno przetworzone. Niestety część z nich tak wygląda. Często na takich dietach jemy więcej na przykład soli, cukru, wspomnianych produktów przetworzonych, tłuszczów nasyconych, co oczywiście nie jest dla nas pozytywne. Niestety bardzo dużą taką modę nakręciło to, że diety bezglutenowe są przedstawiane jako doskonałe diety odchudzające. Ponieważ w przypadku diet bezglutenowych eliminowane są produkty zawierające gluten, a są to najczęściej produkty zawierające dużo węglowodanów, co oczywiście powoduje, że zmniejsza się nasz bilans kaloryczny. Jemy mniej kalorii, zaczynamy chudnąć. I niestety wiele osób, myśląc, że to doskonały sposób na na przykład odchudzenie się, zapomina, że dieta jeszcze ma dostarczyć wiele innych składników potrzebnych naszemu organizmowi, żeby sprawnie funkcjonował. A po na przykład wróceniu do zwykłej diety, no niestety możemy bardzo szybko odrobić te stracone kilogramy. Nie mówiąc już o tym, że dieta taka nawet szczególnie taka długotrwała, która nie zapewnia nam tego, co potrzebuje nasz organizm, jest wręcz niebezpieczna. Więc jeśli ktoś nie musi, niech nie stosuje diet bezglutenowych. Gluten mu nie szkodzi, więc niech go normalnie spożywa. Chce ograniczyć produkty z glutenem? Oczywiście. Ale pamiętając, żeby dostarczać swojemu organizmowi jak najwięcej produktów, których potrzebuje. Żeby te substancje zawierające się często w produktach zawierających gluten, na przykład witaminy z grupy B, były dostarczane. Musimy pamiętać, że jest wiele dobrych, smacznych diet, a diety bezglutenowe, diety eliminacyjne, które eliminują jakieś grupy produktów, powinny być przeznaczone dla ludzi, którzy muszą wyeliminować te produkty i dla osób, które mają diety takie eliminacyjne ułożone przez kogoś, kto się zna, i te diety zapewnią im wszystkie te rzeczy, których potrzebuje nasz organizm. Więc gluten nie szkodzi, szkodzi tylko tym, którzy niestety są chorzy na celiakię i oni muszą oczywiście go omijać bardzo szerokim łukiem i muszą stosować produkty bezglutenowe. Cała reszta populacji, która nie ma problemów z glutenem, wręcz nie powinna go eliminować. Oczywiście nie stawiać tylko na te produkty, które zawierają gluten, ale po prostu odżywiać się w sposób normalny, nie patrząc, czy coś zawiera gluten. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.